Jako iż ostatnio poznaliśmy jednego z większych zdrajców piłki nożnej, jeżeli chodzi o polską reprezentację, w dzisiejszym odcinku pokażę wam największych zdrajców w historii piłki nożnej. Ja na samym początku chciałem was prosić, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem, fajnie jakby udało się pod tym filmem dobić do stu łapek w górę oraz oczywiście dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego grudnia, więc życzę wam szczęśliwego oraz o wiele lepszego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj macie także pokazanych pięciu ostatnich subskrybentów na moim kanale, a jeżeli ty chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, to oczywiście zostaw suba, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. Jako dzisiaj wiemy, że mamy rano, już ludzie strzelają petardami, więc dzisiaj będzie znowu piesek na odcinku, bo się boi, więc boję się do pieska tak, zostawić łapkę w górę. No i przechodzimy już teraz na sto procent do odcinka. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest Higuain, który w dwa tysiące szesnastym roku odszedł z Napoli na rzecz Juventusu i szczerze mówiąc jest to jedna z większych zdrad w ostatnich lat, jeżeli chodzi o Ligę Włoską. Piłkarz ten po prostu, no wiemy, jakie Napoli ma stosunki z innymi klubami w lidze włoskiej, a zawodnik bez żadnego, nie patrząc stresu i niczego, zmienił swój klub na jednego z większych rywali, czyli Juventus. Piłkarz był bardzo hejtowany przez kibiców, wyparli się go jak najszybciej. Był to zawodnik, który także był atakowany przez kibiców, a nawet chyba palili jego koszulki i tak dalej, więc według mnie Higuain jak najbardziej może być nazywany zdrajcą piłce nożnej, no bo jednak takich rzeczy się nie robi. No wiemy, że jednak niektórzy zawodnicy stawiają e, piłkę nożną oraz e, klub i te wszystkie wartości ponad wszystko, a Higuain to po prostu wybrał lepsze pieniądze oraz lepszy klub na, ten, na tamten moment, czyli Juventus. Wiem, jak to wygląda w tym momencie i według mnie Higuain do tego odcinka jak najbardziej oczywiście pasuje. Jeżeli mówimy o zdrajcach w piłce nożnej, także nie możemy zapomnieć o Mario Götze, który, no nie patrząc, wiemy, jakie są stosunki między Borussią a Bayernem Monachium, wiemy, że także dużo zawodników z Borussii odchodzi do Bayernu Monachium, ale czegoś takiego jak zrobił Götze, to po prostu nie można chyba zapomnieć. Götze, no nie patrząc, przed finałem w dwa tysiące trzynastym roku pomiędzy Borussią Dortmund a Bayernem Monachium stwierdził, że odejdzie z Borussii Dortmund, nie grał nawet w finale niby przez kontuzję i od następnego sezonu piłkarz już grał w Bayernie Monachium. Szczerze mówiąc, na tamten moment był to bardzo głośny transfer i dużo osób mówiło, że tak się nie powinno robić, że Götze wypowiadał się, że ten klub jest dla niego wszystkim i tak dalej, a jednak mimo to zmienił on swój klub. Później wrócił on do Borussii, aczkolwiek już nie był to zawodnik z takim szacunkiem jak kiedyś. No wiemy, Götze między innymi wyróżnia to jego chyba najważniejszego gola w ostatnich latach dla reprezentacji Niemiec, aczkolwiek według mnie jest to piłkarz, który także jest jak najbardziej jednym z większych zdrajców w historii piłki nożnej, a na pewno w ostatnich latach. A czy wy się ze mną oczywiście zgadzacie, to napiszcie na dole w komentarzu. Jeżeli mówimy o zdrajcach w piłce nożnej, to także warto przypomnieć historię Van Persiego, czyli wielkiej legendy Arsenalu, jednego z najlepszych zawodników w tamtych czasach, który postanowił, no chyba w dwa tysiące dwunastym roku zamienić swoje barwy z Arsenalu na Manchester United.
Wiemy, że United nie był to aż tak dobry zawodnik, jak właśnie to było w Arsenalu, jego forma trochę spadła, aczkolwiek to nie zapominajmy o tym, że jest to także według mnie, jeżeli mówimy o zdradzie, to także jest to zdrada w piłce nożnej, bo no wiemy, że United jakichś dobrych relacji z Arsenalem wtedy nie miał, no i ten zawodnik postanowił, no nie bez przemyślenia zmienić ten swój klub, jego koszulki także były palone, wszyscy kibice chcieli usunąć go z historii tego klubu oraz był to nazywany no po prostu no zdrajcą, jak to się mówi. No i według mnie Van Persie oraz to miejsce w tym odcinku także jest zasłużone, bo jednak no był to głośny transfer, który oczywiście bez echa się nie obił. No i teraz przechodzimy do zawodnika, który tak naprawdę miłości do klubu chyba nigdy nie zaznał. Jest to zawodnik, który nieraz przechodził największych rywali swojego poprzedniego klubu, a jest to oczywiście, jak sami widzicie, Carlos Tevez. Piłkarz ten w dwa tysiące dziewiątym roku z Manchester United, gdzie grał naprawdę bardzo dobrze według mnie, przed do Manchesteru City, czyli jednego z większych rywali tego oczywiście klubu. No i chyba jedna z większych rywalizacji, jeżeli chodzi o Anglię, oczywiście pomijając cały Londyn. No i piłkarz ten postanowił, że od teraz będzie grał w Manchesterze City. Ponoć się nie dogadywał nawet z Alexem Fergusonem, wcześniej grał w West Hamie jako wypożyczenie. No i co? No i zawodnik ten po prostu, no jest to dzisiaj nazywany jednym z największych zdrajców w historii piłki nożnej. No kibice naprawdę bardzo mocno po nim jechali, ja wtedy zaczynałem oglądać piłkę nożną i naprawdę z tego co pamiętam, to Tevez nie miał łatwo. Kibice po prostu rzucali w niego butelkami podczas meczu, wyzywali go, no bo jednak nie oszukujmy się, jeżeli się odchodzi z Manchester United do Manchesteru City, jest to według mnie duża zdrada. No i to miejsce w tym odcinku dla Argentyńczyka jak najbardziej także należy, a czy wy pamiętacie tą historię? Napiszcie oczywiście w komentarzu. No i teraz przechodzimy chyba do najgłośniejszej historii, jeżeli chodzi o zdradę swojego klubu w piłce nożnej, a jest to Luis Figo, który z F C Barcelony odszedł do Realu Madryt. No czyli czegoś takiego naprawdę ciężko chyba wybaczyć, jeżeli odchodzi się z Barcelony do Realu, no dwóch największych chyba gigantów w tamtych czasach oraz to także wrogów, bo nie oszukujmy się, że były to dwie najlepsze drużyny w lidze hiszpańskiej. No i piłkarz ten postanowił z tego klubu odejść, został on znienawidzony przez kibiców F C Barcelony, chcieli mu się włamać do domu, rzu-, chcieli mu spalić także dom. Wiemy, jaką część pewnego zwierzaka rzucili po prostu temu zawodnikowi w jego stronę, kiedy wykonywał on chyba rzut rożny w meczu Realu Madryt chyba z Barceloną, z tego co pamiętam, tak rzucali w niego zapalniczkami, rzucali w niego butelkami, wszystkim co się tylko dało, no i według mnie także Luis Figo jest jednym z większych zdrajców w historii piłki nożnej i w tym odcinku tego zawodnika oczywiście zabraknąć po prostu nie mogło. Teraz oczywiście nie przechodzimy do zawodnika, ale do trenera, o którym jest tutaj bardzo głośno, a jest to siwy Bajeran, znany także jako Paulo Sousa, który postanowił ni stąd, ni zowąd po prostu odejść z reprezentacji przed barażami, które nie patrząc sam nam przez niego, bo wie-, wiemy, jaki wypuścił on skład na mecz Polska-Węgry, nie byliśmy rozstawieni w barażach, trafiliśmy na Rosję, co i tak jest według mnie najłagodniejszą chyba drużyną w tych barażach, na jaką mogliśmy trafić. No i co, postanowił, że odejdzie on teraz do Ligi Brazylijskiej, będzie trenerem bez, bez niczego praktycznie, no w święta zakomunikował, że z media komunikował, że odejdzie z klubu, on powiedział, że nie odejdzie, a dwa dni później już po prostu on trenerem reprezentacji nie był. No według mnie bardzo chamskie zachowanie, no i według mnie jeden z większych zdrajców, jeżeli mówimy o polskiej piłce nożnej, o polskim trenerstwie.
No i co, no według mnie Sousa nie jest trenerem, który zasługuje na ten moment na jakiekolwiek uznanie i według mnie, jak to mówią dziennikarze, po prostu według mnie Flamengo też szybko tego, tego trenera się pozbędzie. No i oczywiście tego zawodnika nie mogło zabraknąć, no i chyba każdy z was się ze mną tutaj oczywiście zgodzi. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, nie zapomnijcie łapki w górę pod tym filmem i co słyszymy się już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na kanale. No i co? Szczęśliwego nowego roku jeszcze raz, do usłyszenia, cześć!